Cześć wam, z tej strony Casjo, witam was w kolejnym moim let's playu. Offline sobie troszeczkę popływałem. Jakieś takie mini wysepeczki, które nawet szkoda czasu poświęcać waszego odwiedziłem. Nas tutaj, ala, no, niech się odświeży. Tutaj na jakiejś wysepce byłem, tu gdzieś takie pierdołki, tam nic nie było oprócz skrzyneczki. I trochę stateczków poniszczyłem, więc mnie nie lubią mnie wszyscy. Dobra, my płyniemy tu. Nas akceptuj. Aha. To nie jest tak, że sam wpływam do portu, tylko mnie <clears throat> przenosi, gdy podpłynę na wystarczająco blisko. No dobra. Dobra. Okej.
Go on, Captain Queernabs. Tell me I'm under arrest. Tell me!
Them your breads.
Fly away, boyo! Back to your master!
Aye. We was privateers together before the wars ended. I'll see you ashore.
Czekajcie, zamknę balkon, bo tu mi hałasuje. Nassau. O, zwierzątka to są. I krokodyl. A ci panowie na co polują? Dzień dobry. Polujecie na cień. Jestem rybakiem. Już nie. O, o. No nic. Co masz? Co masz? Piasek. Okej. O, pozwiedzajmy sobie trochę. Co to? Aha. A to co? Zlecenie zabójstwa. Nie, nie chcę. Może sobie pozwiedzajmy troszeczkę. Ze dwa punkty zróbmy. Zobaczmy, jak to miasteczko wygląda. Angielska. A niby mieli być piraci. Znaczy, albo angielscy piraci. Co to jest? Aha, a to był kwiatuszek. Wydawałem się. Okej, hops. Wejdziesz? Coś gdzieś tutaj jest. O.
Jakiś... A, nie ten guziczek. Cukier. Idealnie. Tu wejdę? Czy muszę wskakiwać? Muszę wskakiwać. Aha, tu. Może tutaj? Tutaj po tych pierścieniach? Udało się. Perfekto. Jeszcze troszeczkę kapkę wyżej, no. A. Raz sam się wspina, raz trzeba mu powiedzieć. Mogliby się zdecydować w tej grze na jeden model. No, przejdź. Nie! Oh. Chyba że zrobię tak. O. Idealnie. Wskakuj. Uuu. Już bym sobie okulary założył. Sekunda. Jestem ślepy, niedowidzący. Ech. I co my tu znaleźliśmy? Skarb, łódka, króliczek, szanty. A to co? O. Spoko. Plum. Aż 7 punktów ma. Tych do synchronizacji ta wysepka. No dobra. Może ja tutaj zajrzę, jeszcze jakieś bomby kupię. Dzień dobry.
Bonjour, how are you,
Bo jak bonjour? Przecież jesteśmy w angielskim. W angielskim porcie. Nie, wiosce, nie wiem. Aha. Może żadnych lepszych nie dostanę? Pistolety. Okej. Kuszenie, zasięg. Uuu.
No, może to? No dobra, zaraz. Najpierw jeszcze naboje mi niepotrzebne. Bombki to muszę mieć. Jedną kupiłem. A, dobra. Odzienie mnie nie interesuje, to mnie nie interesuje. Sprzedaj ładunek, tak, chcę wszystko sprzedać. Okej. Jej! Rum. A tych skór ani deseczek nikt nie chce ode mnie kupić? O, coś tam było, uwaga, nie przeczytałem. Co tu jeszcze można kupić? Tak, sorry, ale no nie znam tej gry, chciałem popatrzeć. Co to jest? To jakiś wyjec. Dobra, kupmy sobie pistolet. Okej. Lecimy tutaj. Dzień dobry.
I only trade with ship captains.
Co? Ja jestem kapitanem.
I only trade with ship captains.
Ja jestem kapitanem tego statku. Gnoju. A, tu są jeszcze punkciki. To teraz ten. Akurat zwiedzimy miasto. Jakaś pioseneczka u góry. A nie. To cię mam. Szukaj. Niuch, niuch. Aż 22. Wspinaj się. Nie uciekaj! Gnoju ty. Szanta. No i dobrze. Tu. No. No właśnie tam.
Hops. Bonjour. Kurde. To angielskie to jest. Zauważyłem, że ci ludzie, których można wynająć, mi pomagają. Jak już w miarę dużo tutaj misji porobię. Są mili dla mnie. Ja nie muszę im płacić i... Aha. To sobie zostawię na potem. Dobra, zrobię jeszcze to i główny wątek pociągniemy dalej. A kontynuując, no, nie muszę ich wynajmować, żeby odciągali uwagę. Może nie tak powiem. O, jak mnie gonią, to oni mi pomogą. O, w ten sposób. Ale żeby tak odciągnęli uwagę, to i tak muszę ich nadal Co ty robisz? Wynająć. Nie! Dobra, spadaj stąd. Na kościółek. Wejdę, wejdę. Sukces. Nie, nie wejdziesz? No to tutaj może. Możesz się złapać jakoś wygodniej. O, tam. No. Na co czekasz, kolega? Hop. No. I tak się zastanawia długo. Cool, cool. No jak już tu jesteśmy, to zajrzymy na górę. Jej. Ło, doskoczyłem. Wiecie co, może sobie pozbieramy razem. Nie ma sensu zaczynać. No, teraz wątku fabularnego. Czasu jakoś mnóstwo nie ma, pewnie oni się rozgadają. I trochę tego będzie. Jak tu już jestem... Będzie to samo. Może tu. Posynchronizujmy sobie razem. Ale nie chcę nikogo zabijać.
Nie będę go łapał. Mogę spaść? Nie. Hopsa. Plum. O, nie udało mi się. Ale duże to to. No, skacz. Nie bądź miękkim siusiakiem. Wyczuwam skarb. Chyba na pięterku jest gdzieś tam. Tutaj gdzieś, tylko jak wejść do niego? Nie, nie, nie. No nic. Albo muszę zejść tu. A, tu jest. A wydawało mi się, że jest piętro niżej. Zmyliło mnie to. Nie tu. Tu na bok, proszę. Hop. No. Współpracuj ze mną, asasinie. Szmaragd. Na górę, hops. A. Właśnie. Pitoszek uciekł. Nie. Uff. Sprawdźmy okolice. Tam jakieś bagna. Co my tu mamy? Jakaś plantacja strzeżona, tu mapka. Krokodyl. Dobra, zróbmy jeszcze ten jeden punkt widokowy razem. I później już zajmiemy się fabułą. Plum. No. To jakaś posiadłość jest. Zapewne nie można do niej wejść. Uhuhu, strzeżona. Tu mam drabinkę. I szybciutko. I tu.
Pitoszek. Aha. No. I tutaj sobie zakończymy odcineczek. A cóż, zobaczymy, co nas czeka w następnym odcinku. Co ciekawego nam fabuła pokaże. Na razie.